Witam Was serdecznie w kolejnej części kursu do poziomu rozszerzonego, w której powiemy sobie, jak się bada monotoniczność funkcji za pomocą pochodnych. Generalnie można powiedzieć, że jeżeli dla jakiejś funkcji możemy obliczyć pochodną, to taka funkcja jest malejąca w przedziale, w którym pochodna jest ujemna, natomiast jest rosnąca w przedziale, w którym pochodna jest dodatnia. Jeżeli pochodna zmienia znak, no to wówczas funkcja może osiągać w takim miejscu swoje ekstremum lokalne. Na tym prostym przykładzie teraz pokażemy sobie, jak działa to, o czym sobie przed chwilą powiedzieliśmy, czyli wyznaczymy przedziały monotoniczności następującej funkcji wielomianowej. Pierwsza rzecz, jaką musimy koniecznie zrobić przy takim poleceniu, to po prostu policzyć pochodną funkcji. Liczymy pochodną funkcję f od x, czwórka spada przed ten jednomian, czyli będzie trzy razy cztery x w potędze o jeden mniejszej trzeciej, minus dalej dwa x, pochodna z siedmiu to zero, czyli zostaje nam taki wzór funkcji. Możemy go zapisać tak. Może wyciągniemy dwa x przed nawias, żeby zapisać go w postaci iloczynowej. dwa x przed nawiasem, a w nawiasie zostanie nam z pierwszego sześć x kwadrat, a z drugiego minus jeden. No i teraz chcemy narysować wykres tej pochodnej, żeby zobaczyć, gdzie jest ona dodatnia, a gdzie jest ujemna. Czyli wyznaczymy może miejsca zerowe pochodnej, to będą przy okazji być może nasze ekstrema lokalne funkcji, czyli napiszmy sobie, że nasza pochodna f' od x zeruje się wtedy i tylko wtedy, gdy jej wzór jest równy zero, czyli gdy dwa x razy sześć x kwadrat minus jeden jest równe zero, czyli gdy albo x jest równe zero, albo sześć x kwadrat jest równe jeden, czyli stąd wynika, że x kwadrat musiałoby być równe jedna szósta, czyli x może być równe albo pierwiastek z tej liczby, czyli pierwiastek z sześciu na sześć lub minus pierwiastek z tej liczby, czyli x równe minus pierwiastek z sześciu na sześć. No i teraz, gdy mamy wyliczone wszystkie trzy miejsca zerowe naszej pochodnej f' od x, to możemy spróbować naszkicować jej wykres. W układzie współrzędnych zaznaczymy nasze miejsca zerowe. Jedno miejsce zerowe to zero, pozostałe dwa miejsca zerowe będą symetrycznie położone względem osi y, minus pierwiastek z sześciu na sześć oraz pierwiastek z sześciu na sześć. Nasz wielomian, nasza pochodna jest wielomianem trzeciego stopnia, współczynnik przy x do trzeciej jest dodatni, czyli wykres będzie wyglądał mniej więcej jakoś tak.
No i teraz z tego wykresu możemy odczytać, gdzie nasza pochodna, napiszmy, że to jest wykres f' od x, gdzie jest dodatnia. Dodatnia jest w tym miejscu oraz w tym miejscu, a ujemna jest na przedziale od zera do pierwiastka z sześciu na sześć. No i dla xów mniejszych od minus pierwiastka z sześciu na sześć to również jest ujemna, czyli w tym przedziale nasza funkcja f od x jest rosnąca i tu również będzie rosnąca, a na tych przedziałach będzie malejąca. Możemy nawet spróbować naszkicować jej wykres. Tutaj pod spodem zobaczymy, jak on pozostaje w relacji do naszej pochodnej, czyli rysujemy drugi wykres x, y. Zaznaczmy te nasze kluczowe argumenty. Minus pierwiastek z sześciu na sześć, zero oraz ten argument pierwiastek z sześciu na sześć. No i ponieważ będziemy chcieli rysować wykres funkcji f od x, to możemy jeszcze zaznaczyć punkt przecięcia z osią y. On jest równy siedem, f od zera da siedem. No to zaznaczmy sobie może gdzieś tutaj siódemkę. No i co my jeszcze wiemy o tej funkcji f od x? Będzie miała miejsca zerowe czy nie? No raczej nie. Wygląda na to, że wszędzie będzie większa od zera. To wyrażenie zawsze jest dodatnie, będzie bardzo duże dodatnie, jak się będziemy oddalali z x-ami na lewo i na prawo, jeszcze z plus siedem, czyli ta funkcja raczej nie będzie miała miejsc zerowych. Gdybyśmy chcieli się upewnić, to musielibyśmy rozwiązać takie równanie, wzór funkcji równa się zero. No to byłoby zwykłe równanie kwadratowe, gdybyśmy pod x kwadrat podstawili t, no i z niego by pewnie nam wyszła delta ujemna, czyli nie mielibyśmy rozwiązań, nie mielibyśmy miejsc zerowych. No a z tej naszej analizy pochodnej wiemy, że pochodna zmienia znak na przykład w tym miejscu dla minus pierwiastka z sześciu na sześć zmienia znak z ujemnej na dodatnią. Co to znaczy? Że dla xów przed tym argumentem nasza funkcja będzie malejąca. Dla tego argumentu, powiedzmy, tu osiągnie jakąś taką wartość, na pewno będzie to wartość mniejsza niż w zerze. W zerze osiąga wartość siedem, będzie przechodziła przez ten punkt i ponadto to będzie nasze lokalne maksimum dla tej funkcji. Dlaczego? Dlatego, że na przedziale od minus pierwiastka z sześciu do zera pochodna jest dodatnia, czyli tutaj funkcja jest rosnąca. Potem zmienia się z rosnącej na malejącą, czyli tu lokalnie musi być osiągane maksimum. Mogłem ten punkt w sumie jeszcze niżej tutaj gdzieś narysować, żeby pokazać, że tutaj funkcja rzeczywiście rośnie. No to tak symetrycznie też zaznaczę po drugiej stronie.
Dla tego argumentu też jakąś taką trochę mniejszą wartość, no bo na przedziale od zera do pierwiastka z sześciu przez sześć pochodna jest ujemna, czyli tutaj funkcja jest malejąca do tego punktu, a potem na prawo od pierwiastka z sześciu przez sześć pochodna jest dodatnia, czyli tutaj funkcja z powrotem rośnie. Tak samo na lewo od pierwiastka z sześciu przez sześć pochodna jest ujemna, także tutaj funkcja jest malejąca, czyli będzie wyglądała mniej więcej jakoś tak. Czyli będziemy mieli dwa minima w tej funkcji. Tu będzie nasze minimum lokalne w tym punkcie, w tym punkcie także mamy minimum lokalne, a tu mamy lokalne maksimum. Czyli jak widzicie, zrobiliśmy nawet więcej niż nas proszono w tym zadaniu, bo oprócz zbadania monotoniczności funkcji wyznaczyliśmy ekstrema lokalne, naszkicowaliśmy wykres całej tej funkcji, czyli przeprowadziliśmy taką globalną analizę naszej funkcji wielomianowej f od x. Najważniejsze jest, żebyście z tej części kursu zapamiętali, że funkcja jest malejąca, jeżeli pochodna jest ujemna, a rosnąca, tak jak widać na wykresie, kiedy jest dodatnia. Moglibyśmy nawet to sobie teraz jeszcze pokazać, tak trochę zamalowując nasz wykres. Tutaj pochodna jest dodatnia, tutaj także pochodna jest dodatnia. No i zobaczcie, jak to się ma do naszej funkcji f od x. Funkcja f od x na tym samym przedziale rośnie i tutaj również rośnie. A na przedziałach, na których pochodna jest ujemna, tu jest ujemna i tu jest ujemna, to nasza funkcja f od x jest malejąca, czyli tu maleje i na tym samym przedziale tutaj również maleje. To jest taka bardzo ważna własność, związek pomiędzy funkcją i jej pochodną. O, tu nie podpisałem, że to jest wykres f od x, także o tym koniecznie pamiętajcie. Te pochodne pozwalają nam bardzo łatwo badać monotoniczność funkcji i znajdować ekstrema lokalne. Może przećwiczmy teraz jeszcze to zagadnienie na kolejnych przykładach. Na razie sobie zrobiliśmy taki elementarny przykład, dosłownie wyczerpujący treść naszego zagadnienia. No a teraz może zróbmy sobie to na przykład w ujęciu zadania dowodowego. Wykaż, że funkcja f od x, funkcja wymierna dana wzorem x kwadrat minus cztery x podzielić na x kwadrat plus dwa, jest rosnąca w przedziale obustronnie domkniętym od pi pół do pi. To, że tutaj mamy liczby związane z pi, to w żaden sposób nie świadczy, że tu będzie coś związanego z trygonometrią. To są zwykłe liczby rzeczywiste. To jest lekko powyżej jeden i pół, to jest lekko powyżej trzech, trzy czternaście z hakiem.
Także traktujemy to jako zwykłe liczby. No i żeby sprawdzić, że jakaś funkcja jest rosnąca albo malejąca w jakimś przedziale, no to musimy zbadać jej pochodną. Czyli pierwsze co robimy, to liczymy pochodną naszej funkcji f od x, czyli f' od x. Pochodna funkcji wymiernej, liczymy pochodną licznika dwa x minus cztery razy mianownik, czyli x kwadrat plus dwa minus licznik, czyli x kwadrat minus cztery x razy pochodna z mianownika, czyli dwa x, no i całość jeszcze musi być podzielona na mianownik, czyli x kwadrat plus dwa podniesiony do kwadratu. No i my teraz, ponieważ musimy wykazać, że nasza funkcja f od x jest rosnąca w jakimś przedziale, to możemy śmiało napisać z tego, co wiemy, że f od x jest rosnąca wtedy i tylko wtedy, gdy f' od x jest jakie? Większe od zera. Pochodna musi być dodatnia, żeby funkcja była rosnąca na jakimś przedziale. No a tak jest wtedy i tylko wtedy, gdy co? Tu mamy wzór naszej pochodnej. Mianownik dla dowolnego x zawsze jest większy od zera, bo tu mamy kwadrat, tu jest na pewno liczba dodatnia, no bo też kwadrat jeszcze plus dwa, także tu mamy zdecydowanie wyrażenie dodatnie. W ogóle też zapomniałem określić dziedzinę dla naszej funkcji, która tu na szczęście jest rzeczywista. Jak widzicie, ten mianownik nigdy się nie zeruje. Możemy nawet sobie dopisać, że dziedzina naszej funkcji to zbiór wszystkich liczb rzeczywistych, żeby nikt się nie przyczepił. No i teraz nasza pochodna jest dodatnia, jeżeli po prostu licznik jest dodatni. Co my z tym licznikiem zrobimy? No chyba musimy niestety wymnożyć to wyrażenie, doprowadzić do najprostszej postaci, czyli dwa x razy x kwadrat to będzie dwa x do trzeciej, dwa x razy dwa to będzie plus cztery x same, minus cztery razy x kwadrat to będzie minus cztery x kwadrat, minus cztery razy plus dwa minus osiem, no i tu będzie minus dwa x razy x kwadrat to minus dwa x do trzeciej i jeszcze minus z minusem da plus, dwa razy cztery x to będzie osiem x kwadrat. No i taka pochodna ma być większa od zera. No to musimy sobie jeszcze uprościć to wyrażenie. Szczęśliwie x w trzecich potęgach się odejmują, co z kwadratami. osiem x kwadrat minus cztery x kwadrat, no to będzie po prostu cztery x kwadrat. X mamy tylko w tym miejscu, to będzie plus cztery x i jeszcze mamy liczbę minus osiem, to ma być większe od zera. Możemy sobie śmiało podzielić tę nierówność stronami przez cztery.
X kwadrat plus x minus dwa większe od zera. Da się również to zapisać w postaci iloczynowej. To będzie x plus dwa razy x minus jeden większe od zera. No i gdy mamy już postać iloczynową, to możemy naszkicować wykres naszej pochodnej, a właściwie tutaj licznika pochodnej, który decyduje o tym, kiedy pochodna jest dodatnia. No to naszkicujmy sobie może tutaj gdzieś wykres naszej pochodnej. Zaznaczamy miejsca zerowe. To będzie minus dwójka oraz jedynka. Funkcja kwadratowa, czyli ramiona skierowane do góry w ten sposób. No i kiedy to jest większe od zera? W tym miejscu i w tym miejscu. Tutaj nasza pochodna jest większa od zera, czyli możemy napisać, że dla xów mniejszych od minus dwóch lub dla xów większych od jeden. Na takim przedziale dla takich argumentów x pochodna jest dodatnia, czyli w tych przedziałach funkcja jest rosnąca. No to w zasadzie udowodniliśmy nasze zadanie, ponieważ nasz przedział, na którym musieliśmy sprawdzić, czy funkcja jest rosnąca, zawiera się w tym przedziale x większe od jeden. Pi pół mamy gdzieś tutaj, pi pół, gdybym trochę dłuższą tą ośkę narysował, no to załóżmy gdzieś tu mielibyśmy pi. Musieliśmy sprawdzić, czy na tym przedziale nasza funkcja jest rosnąca, no ale widzimy, że tu pochodna jest dodatnia, czyli nawet dla x-ów większych od jeden nasza funkcja jest rosnąca, czyli tym bardziej na tym przedziale. No i w ten sposób kończymy dowód tego zadania. Moglibyśmy się tu pokusić nawet o zrobienie większej analizy tej funkcji f od x. Może w ramach treningu takiego rozszerzenia do naszej monotoniczności zróbmy sobie właśnie taką analizę naszej funkcji f od x. Już bardzo dużo o niej wiemy. Wiemy, gdzie jest rosnąca, wiemy, gdzie jest malejąca. Malejąca jest na przedziale od minus dwóch do jeden. Dosyć łatwo też jesteśmy w stanie wyliczyć jej miejsca zerowe, no bo sprawdzamy, kiedy się zeruje licznik, no to napiszmy, że miejsca zerowe funkcji f od x są następujące. X, może od razu zapiszę w postaci iloczynowej, wyciągając x, x przed nawias, x minus cztery równa się zero, czyli x równa się zero lub x jest równe cztery. Wiemy ponadto, że nasza funkcja będzie miała dwa ekstrema lokalne. W minus dwójce będzie zmieniała się monotoniczność z rosnącej funkcji na malejącą, czyli tutaj będziemy mieli maks, potem funkcja maleje, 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 aż do jedynki, a potem z powrotem rośnie, czyli w jedynce będziemy mieli minimum lokalne. Spróbujmy to wszystko nanieść na wykres, co już wiemy, i będziemy się zastanawiali, co jeszcze chcielibyśmy wyliczyć od tej naszej funkcji, żeby precyzyjnie narysować jej wykres x, y. Zaznaczmy miejsca zerowe. Miejsce zerowe jedno to zero, drugie miejsce zerowe to cztery. Te nasze ekstrema lokalne w minus dwójce, zaznaczmy sobie minus dwójkę. O, fajnie byłoby, gdybyśmy mieli jeszcze wartości w tych ekstremach lokalnych. No to policzmy sobie może f od minus dwa, ile to będzie? No to niestety musimy podstawić do wzoru naszej funkcji pod x minus dwójkę, minus dwa do kwadratu to będzie cztery, minus cztery razy minus dwa to będzie plus osiem, podzielić na minus dwa do kwadratu cztery plus dwa, czyli mamy dwanaście na sześć, czyli dwa, czyli dla minus dwójki osiągniemy wartość dwa, czyli sobie zaznaczymy ten punkt i to będzie nasze, ustaliliśmy, maksimum, czyli tutaj lokalnie nad ten punkt nic nie będzie wychodziło. Tu będzie nasz wykres wyglądał jakoś w ten sposób. Będzie na pewno tu przechodził przez zero, to już wiemy. Będzie na pewno przechodził przez czwórkę, to też wiemy. Mamy jeszcze jedno ekstremum lokalne w jedynce. No to zaznaczmy sobie naszą jedynkę. No i policzmy również wartość funkcji f w tej jedynce, żeby podobnie móc sobie zaznaczyć minimum lokalne. F od jeden, podstawiamy jedynkę. jeden do kwadratu to jeden, minus cztery to tu będzie minus trzy, podzielić, a tu jeden do kwadratu to jeden plus dwa to trzy, minus trzy na trzy to minus jeden, czyli dla jedynki będziemy mieli minus jeden i to będzie nasze minimum lokalne, czyli tu lokalnie funkcja będzie wyglądała w taki sposób. No to jak widzicie, zakłada, zaczyna nam się to tutaj układać wszystko w jedną całość. Tutaj funkcja będzie na lewo od maksimum już malała. Nie wiemy jak bardzo. Na pewno nam nie przetnie osi x-ów, bo byśmy mieli jeszcze jakieś miejsce zerowe. Być może będzie asymptotycznie zbiegała do osi x-ów albo do jakiejś innej asymptoty. Żeby wyznaczyć, co się tam będzie działo w minus nieskończoności z tą funkcją, no to nic prostszego jak po prostu policzyć granicę. Może tu policzymy. Granica przy x dążącym do minus nieskończoności. Granicę już przerabialiśmy, także nie powinniśmy mieć z tym problemu. Z naszej funkcji f od x, czyli z wyrażenia x kwadrat minus cztery x podzielić na x kwadrat plus dwa, to się równa, no bardzo prosta sprawa, mamy x w najwyższych potęgach takie same, czyli granicą będzie liczba stała równa po prostu ilorazowi współczynników. Tu jest jeden x kwadrat, tu też jest jeden x kwadrat, jeden przez jeden, czyli po prostu jeden. Co to oznacza? To oznacza, że będziemy mieli asymptotę poziomą tu z lewej strony równą jeden. Mogę, mogę ją narysować w postaci takiej przerywanej linii, no i funkcja będzie tu na lewo od naszego maksimum malała, malała, asymptotycznie zbiegając do jedynki. Tak tutaj będzie wyglądała. Tutaj będzie, no nic się nie wydarzy, jest malejąca na przedziale od minus dwóch do jeden, czyli tu sobie maleje Jakoś tak przechodzi przez zero, dalej sobie maleje tutaj do naszego minimum lokalnego, no a potem zaczyna rosnąć za jedynką. Pochodna jest dodatnia za jedynką, czyli tutaj już rośnie, rośnie, przebija oś xów w czwórce, bo czwórka to miejsce zerowe. No i pytanie, co z nią się będzie dalej działo? Czy gwałtownie poleci do góry, czy może jakoś wolniej, a może znowu asymptotycznie będzie zbiegała do jakiejś prostej? Żeby się tego dowiedzieć, no to po prostu liczymy granicę, tym razem w plus nieskończoności dla naszej funkcji f od x. I już widzimy, że tu sytuacja będzie identyczna jak chwilę wyżej. Znowu mamy iloraz dwóch wielomianów tych samych stopni. Współczynniki są równe jeden. jeden przez jeden w nieskończoności da nam granicę jeden. Czyli ta asymptota, którą mieliśmy z lewej strony, z prawej strony będzie taka sama. Czyli ta nasza funkcja tu bardzo powoli będzie rosła, zbiegając asymptotycznie do prostej y równa się jeden. No to w ten sposób zakończyliśmy już analizę całej tej naszej funkcji. Moglibyśmy jeszcze tutaj teoretycznie policzyć punkt przegięcia, czyli to trzeba byłoby policzyć drugą pochodną. To już wychodzi poza zakres poziomu rozszerzonego, ewentualnie dopiero na studia, jak ktoś z Was pójdzie, to będzie się tym prawdopodobnie zajmował, jak będzie miał matematykę na studiach. Liczy się drugą pochodną, czyli ona pozwala sprawdzić, gdzie jest tak zwany punkt przegięcia, gdzie się zmienia tempo malenia z szybkiego na wolniejsze, takie, gdzie funkcja się, krótko mówiąc, przegina. Nie będziemy w to wchodzić, to już nam nie jest tu potrzebne i tak mamy super dokładny wykres naszej funkcji z asymptotami, z ekstremami lokalnymi, monotoniczność, wszystko tutaj mamy na tym wykresie bardzo ładnie widoczne. No przy okazji udowodniliśmy nasze zadanie, no ale robiąc taką dokładną analizę mogliby nas tu prosić o co tylko chcą, na podstawie takiego wykresu na każde pytanie jesteśmy w stanie odpowiedzieć. No trochę sobie tu rozszerzyliśmy to zadanie, no ale myślę, że było warto, przeprowadziliśmy taką dokładną analizę funkcji. No to może jeszcze na koniec zróbmy sobie prosty przykład, już tutaj za bardzo się nie rozwodząc, nie wchodząc w dygresję, zróbmy po prostu to, co nas proszą, zadanie z parametrem, dla jakich parametrów m funkcja f od x równa mx minus jeden podzielić na m minus x jest malejąca w całej swojej dziedzinie. No żeby to móc sprawdzić, no to najpierw musimy ustalić tę dziedzinę. No to napiszmy, że dziedzina naszej funkcji jest taka, mianownik musi być różny od zera, czyli x na pewno musi być różny od m. Wyszła nam taka trochę nietypowa dziedzina z parametrem, no ale nie przejmujemy się tym, w końcu zależy ona od tego, ile będzie równy ten parametr. W zależności od tego, jaki parametr weźmiemy, taki będziemy mieli wzór funkcji, no i taka też dziedzina uzależniona od tego parametru, także zapisujemy ją w takiej postaci i zostawiamy. Bierzemy się za sprawdzanie, kiedy nasza funkcja jest rosnąca.
Żeby sprawdzić, kiedy jest rosnąca, no to oczywiście, tak jak poprzednio, będziemy musieli najpierw policzyć pochodną tej funkcji. Pochodna funkcji wymiernej, czyli liczymy pochodną licznika, to będzie po prostu współczynnik przed x, czyli m, razy mianownik, czyli m minus x, minus teraz licznik, czyli mx minus jeden razy pochodna mianownika, czyli pochodna minus x, czyli po prostu minus jeden, podzielić, a w mianowniku będziemy mieli oczywiście mianownik, czyli m minus x podniesiony do kwadratu. No to uprośćmy sobie jeszcze tą naszą pochodną, wymnóżmy tutaj na li-, w liczniku, co my tu mamy, m kwadrat minus mx, minus jeden razy minus da plus, czyli tu będziemy mieli po prostu plus mx i minus jeden podzielić na m minus x do kwadratu, to się równa, mx się odejmą, otrzymamy ostatecznie wzór m kwadrat minus jeden podzielić na m minus x do kwadratu. No i my chcemy sprawdzić, dla jakiego parametru m nasza funkcja f od x jest rosnąca w całej dziedzinie, w dziedzinie poza x równym m, no to możemy śmiało napisać, że f od x jest rosnąca wtedy i tylko wtedy, gdy f' od x jest większe od zera. Czyli wtedy i tylko wtedy, gdy tu mianownik mamy zawsze dodatni, równy byłby zero tylko dla m, którego wyrzuciliśmy z dziedziny, czyli o tym, czy pochodna będzie dodatnia czy ujemna, decyduje licznik. Będzie dodatnia wtedy i tylko wtedy, gdy licznik będzie dodatni, czyli kiedy m kwadrat minus jeden będzie większe od zera. Możemy sobie zamienić na postać iloczynową m minus jeden razy m plus jeden większe od zera. Możemy narysować wykres naszej pochodnej. Tutaj będziemy mieli m, w zasadzie nie tyle pochodnej, co licznika pochodnej uzależnionego od parametru m. Mamy dany ten licznik taką funkcją kwadratową. Miejsca zerowe tej funkcji kwadratowej to minus jeden oraz jeden. Ramiona są skierowane do góry. No i widzimy, że to wyrażenie jest większe od zera w tym miejscu i w tym miejscu, czyli na lewo od minus jedynki, czyli tutaj, i na prawo od jedynki, czyli tutaj. Zatem możemy napisać, że m ma być mniejsze od minus jeden lub m musi być większe od jeden. No i to byłaby odpowiedź do naszego zadania. Dla takiego parametru m nasza pochodna będzie dodatnia, czyli funkcja będzie rosnąca.
Czyli jak widzicie, badanie monotoniczności funkcji za pomocą pochodnej jest bardzo proste. Wystarczy sprawdzić, kiedy pochodna jest większa od zera i wtedy funkcja jest rosnąca. Jeżeli pochodna jest mniejsza od zera, to funkcja jest malejąca. No i dodatkowo, jeżeli mamy te zmiany znaku pochodnej, tak jak to badaliśmy w zadaniach poprzednich, na przykład tutaj pochodna zmieniała znak z dodatniej na ujemną, no to wtedy mieliśmy ekstremum lokalne maksimum, z ujemnej, czyli funkcja z malejącej, zmieniała się na rosnącą, tam gdzie pochodna jest dodatnia, to mieliśmy ekstremum minimum. Takie rzeczy bardzo łatwo bada się za pomocą pochodnej, bardzo przydatne narzędzie, dodatkowo dosyć łatwe w stosowaniu, także mam nadzieję, że już nie będziecie mieli problemów z zadaniami tego typu. W kolejnej części kursu jeszcze raz powtórzymy sobie i przećwiczymy liczenie ekstremów lokalnych funkcji. Także jeżeli chcecie potrenować jeszcze ten temat, to zapraszam Was do kolejnej części kursu, no a także do zbiorku do tej części, tam również będziecie mogli potrenować to zagadnienie. Dziękuję Wam bardzo za uwagę, życzę powodzenia w nauce i do usłyszenia w kolejnej części.